Cześć, witam was w drugim już Q&A.
Drop it.
Serdecznie chcę pozdrowić Alberta Konde. Jakie masz zwierzęta? I jak się nazywają? Czy planujesz spotkanie z widzami? Szczerze, jak założyłam kanał, to od razu sobie myślałam, o, meetupy, to, tamto, siamto. Ale jak ktoś ma z was kanał, to wie, jak to jest. Ale jeśli chcecie, jeśli naprawdę wam na to zależy, możemy się wybrać do Warszawy na Złoty Taras, tam możemy się spotkać. Czy mam chłopaka? Nie mam chłopaka, chyba na razie nie chcę mieć chłopaka, ale no zależy, jaki się trafi. Czy nadal masz chomiki? Chomiki nadal żyją, są. Oczywiście <laughs> ja wam pokażę cały coś jednego. Mam drugiego, ale go nie pokażę, bo on strasznie się boi, nie da się złapać w ogóle na ręce. Tego muszę już odłożyć. Czy masz jakieś koleżanki, które wspierają cię w swojej karierze? Tak, mam dwie. Nie koleżanki, ale przyjaciółki. Teraz przejdziemy do pytań to czy to. Guma Orbit czy Hubba Bubba? Ja bym powiedziała, że Guma Orbit, bo Guma Orbit jest lepsza dla mnie. Coca-Cola czy Pepsi? Chyba bardziej Coca-Cola. Owoce czy warzywa? Naturalnie owoce, jak każde normalne dziecko, chociaż normalne dziecko to by powiedziała słodycze. Komórka czy komputer? Moim zdaniem komórka. Kinder Bueno czy Kinder Country? Powiem szczerze, że lubię Kinder Bueno i lubię Kinder Country, ale dla mnie lepszy jest po prostu Kinder Country. Jogurt czy serek? Serek. Basen czy siłownia? I ja mówię basen. Żelki Haribo czy Chupa Chups? Jeżeli chodzi o żelki, to jestem osobą, która lubi słodycze, nie jestem taka, ale ze słodyczy nie lubi żelków. Ja wolę Chupa Chups. No i ostatnie dzisiaj pytanie to NK, czyli dla osób, które nie wiedzą, nasza klasa, czy FB, czyli Facebook. Zadajcie sobie sami pytanie, którą odpowiedź bym wybrała, bo dla mnie jest to logiczne. Dobra, moi kochani, w dzisiejszym odcinku to jest tyle. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i do komentarzu, jak i zobaczcie opis. Jeszcze teraz założyłam nowego Snapchata, więc też macie w opisie. Trzymajcie się, cześć!
I can't stop.